Tak, możesz powiedzieć do inżyniera.
No, musi być kliknięte.
Siema. <laughs> Proszę bez lagów, proszę nie zlaguj mi gry. Ale switchback.
No, taki żart!
Wow!
Szymon! No to jest nie.
Ty, Karpik, jedziesz z złamaną ręką drugi.
Prawie się rozwaliłem, ale dobrze, jedziemy.
To... Widziałem.
Chyba nie mam nagrywania włączonego, więc muszę uważać w trakcie walki. No co?
No zapiszę powtórkę po wyścigu.
Co to miało być? Nie, dobra. Wierzę w niego. Jak mnie wypchnął.
O, DRS-u nie ma. Co on zrobił?
Ej, zamiast biegi do góry, to ja w dół. Ale dobrze.
Ale ty się nie śmiej z mojej gry. To nie moja wina.
O, ale S.
Serio?
No.
Nie no. Chodź jakiś kogo tutaj karpy z tyłu.
Mówią.
Aż z przodu w sumie. Nie wiem w sumie.
Ej, Tex, jak mnie wyprzedzisz, to ci łamię rękę. Ej, a powinno być zakazane wyprzedzanie niepełnosprawnych.
Dobra.
O kurde. No i ściąłem.
Masz niebieskie miejsce do parkowania? U mechaników?
Ej, powinien mieć. O, ale przestrzelił.
Dobra, ja chyba ci będę dawał DRS-a, choć będziemy robili taki team play. Tylko żeby w innych drużynach.
Sorry, Tex, jak cię wypchnąłem, ale nie mam ręki.
<laughs>
A teraz ciągle będzie na rękę.
Dobra.
No.
Ścianę wjebał. O!
Ale ja się wjebałem.
O kurwa!
Ej, jesteś przede mną?
Jest!
Przez siebie.
No bez żartów, że mnie wyprzedziłeś.
Ale to przeze mnie?
W tym momencie XD.
Ej, ale
Ja cię wepchnąłem w tą ścianę, czy...
Jakby nie opłaca się zjechać, nie zjechać.
Gdzie jestem przy
No ja myślałem, czy nie zjechać,
A jak jestem przed
Który to jest
że miałem
samochodem
K12?
hardy, ale...
A ja mogę się oddablować, czy nie? Jak jestem przed samochodem bezpieczeństwa.
Tak.
Tak, tak, tak.
Jedź, wyprzedzaj tego SCK.
Nie gadaj, że Infinity przede mną. No co to ma być? Czemu on botem wjechał przede mnie?
Tym razem spokojnie na tym SCK. Nie musi cisnąć.
Co jest?
O jest!
Ty kurwa!
To jest to.
Nienawidzę cię, nienawidzę cię.
Wykwidował się.
Co się stało to?
Co się stało?
Dwa.
Karpiu.
To mój bot po prostu pamięta te wszystkie momenty, <laughs> kiedy mi w dupę wjeżdżałeś.
To jest...
Nie, ej, to jest...
Strollował, to ja mogę całkowicie przez przypadek w niego wjechać.
To Yahoo. Wiesz.
Yahoo?
Co? To Zordi. Znaczy nie. <laughs> Nic, nic.
Co tam?
Nawet.
No, ale Infinity jeszcze lepiej złapał.
Mogę już wyprzedzać?
<laughs> Tak?
Nie mogę! Bez jaj.
Oj, oj, łomp, łomp.
<laughs>
Kiedy włączają DRS?
Za okrążenie.
Kolejnym.
Ryndak, robię dive'a jak coś. Albo ty robisz?
Ale zimne.
Ja robię dive'a na bananie.
Ale zimno. One.
Nie no, ale mnie blokujecie, ja nie mogę.
Znaczy Taxi mnie zaraz tepnie, więc się nie obawiać, że mnie nie wyprzedzi.
O, no.
Co wy robicie?
Wywiózł mnie poza to.
Nie no, co oni tu robią?
Mamy cię, Taxi.
Chłopie, Szymon.
Dobra. Jaka jest szansa, że w tym wyścigu będzie jeszcze safety car?
Duża. Póki w tym nim jedziesz. Co ty?
Dobra. Nawet tego nie mogę sklipować, bo mam klipy wyłączone, ale czego...
Wy idioci.
Co? Chociaż nie, no.
A to kto się rozwalił?
Ej, jak dostałem trójkę na SC, to muszę...
A wy tam macie safety cara zaraz?
Tak, tak.
Tak.
No Infinity, co ty robisz? Nie, to też leci na skargę.
If you no longer go for a gap that exists, you're no longer a racing driver.
O kurde, przepraszam!
Kurde.
O!
Strasznie cię...
To na pewno leci na skargę.
<laughs> Strasznie cię przepraszam, Taxi. Strasznie cię przepraszam. Zaraz się już nie odwołam od trójki. 0-0, ja nie jestem w stanie go na prostej myknąć, a on na zakrętach tak zamula. O, kolejne ostrzeżenie. No to dobra, to ja zaraz szóstkę łapię. Kilometr przed zakrętem jak coś. Taka rada ode mnie. Halo, czemu biegi mi się nie zmieniają?
Taxi, gdzie ty jesteś z tego P5?
No Karpik mnie uderzył i na koniec spadłem.
Tak, na koniec, był zaraz za mną.
A.
Po prostu nie umie jeździć.
Bardzo mi przykro z tego powodu.
Lekko go pacnąłem.
MXLK szybki kierowca.
I nie ja go programowałem.
No widzę, że tych ślizgów też nie programowałeś. Ej, no i na przykład teraz bym sobie włączył brak na prosto, ja nie jestem w stanie. Bo jest za daleko gałka. Ale nie, dobra, jestem w stanie.
Na prostej brak? Co ty?
No bo nie chcę wyprzedzić Zordiego, bo mam za mało ersu i mu nie ucieknę.
Lubię.
O kurde, przepraszam Infinity.
Co tam się dzieje?
Nie, bo jechałem na braku, zapomniałem go wyłączyć i mnie Infinity zaczął wyprzedzać. A ja tego nie wiedziałem i zacząłem mu zjeżdżać, zacząłem, wiesz, na ścianę zjeżdżać. Patrzę tam Infinity, no to... Dobra, ja już nie jadę na braku, bo to się źle kończy.
Ale fajne zużycie na tych...
Infinitiego. O, szóstka. <laughs>
No.
O, mnie straszy, że...
Banan tam ciągle z tyłu jest.
Banan, jak jesteś na kanale, masz dojechać.
Jadę! Jadę! Wiem, że jestem brylantem.
Banan, masz dojechać.
Dzięki za info, inżynier.
Właśnie stało się to, czego nie chciałem, nie mam ERS-u. A Zord jest zaraz, zaraz za mną.
Kurwa.
O, dobra, może jednak nie jest zaraz za mną. O, o, o. Dobrze, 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 dobrze. Ja tam ładne słowo.
O, banan, co on tu?
<laughs> O, DRS mi będzie dawać. Tak jest.
Dobrze.
Nie puszczaj mnie, banan.
O, dank.
Nie puszczaj mnie.
Zasłaniaj mu teraz balon.
O, co to było?
No, drifcik był.
No.
Myślałem, że tepło cię.
Prawie drift, prawie miałeś kiss the wall. A raczej fuck the wall.
Było jakie słownictwo.
Ten banan was puszcza, czy...
Nie wiem, co on robi, powiem ci szczerze.
Teraz się zaczął ślizgać i już odpuścił.
No, a tak to jechał we mnie i się wyprzedź. Co ty robisz?
No. Ty wjechałeś we mnie, jechałem prosto.
No właśnie!
No kurwa, do zakrętu, no gdzie miałem skręcić?
No właśnie się skręca na zakręcie. Dobra, wyślę ci nagranie później. Albo nawet nie, no zaraz ci pokażę.